LEGO City 60048. Oddział policyjny z psem. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy 3 minifigurki, policjanta oraz dwóch złodziei z wyborem akcesorii. Mamy tu również dwa psy policyjne, policyjne auto o wymiarach 7 cm wysokość, 12 cm długość, 6 cm szerokość, który posiada opony z prawdziwej gumy, a w jego tyle znajduje się miejsce dla psów. Kryjówka złodziei ma wymiary 10 cm wysokość, 9 cm szerokość, 6 cm głębokość. Posiada ona okno, drzwi, komin oraz wejście do piwnicy. Wóz złodziei o wymiarach 4 cm wysokość, 9 cm długość, 4 cm szerokość. Dodatkowo mamy tu także pudło pełne banknotów, kryształ, kajdanki, łom, latarkę, ser, kości dla psa oraz szczura. Zestaw składa się z 249 elementów. Policja dostała zgłoszenie o zuchwałym rabunku. Na poszukiwanie złodziei wyrusza specjalna jednostka policji z psami tropiącymi. Bandyci ukryli siebie oraz swój łup w opuszczonym domu. Kiedy psy złapią trop, będzie to tylko kwestia czasu, by ich złapać i aresztować, a skradzione banknoty oddać właścicielom. W mieście LEGO City zawsze panuje ład i porządek.